Tymczasem Dawid kolejny raz łudzi się, że da radę nakleić szybkę tak dobrze jak chłopaki z serwisów. Zapomniał jednak, że salon z kanapą to nie sterylne laboratorium i że jakby nie kombinować w powietrzu, zawsze unosi się kurz.
Nie no, lepiej nie będzie. Chłop płakał, jak naklejał, ale w sumie nie jestem zaskoczony, wyszło jak zwykle. Jeśli macie podobne doświadczenia, to tak się składa, że mam dla Was pewien gadżet, który będzie idealnym rozwiązaniem na takie sytuacje.
To coś to szkło hartowane, ale z dodatkowym urządzeniem do jego aplikacji.
Kawałek plastiku. I ten kawałek plastiku to tak zwana ramka montażowa. Ramka ma właściwości czyszczące i pozycjonujące. Pozycjonuje naszą szybkę względem telefonu, dzięki czemu szybka będzie naklejona równo. Ale zanim będziemy naklejać, to nauczone doświadczeniem odtłuśćmy nasz telefon.
Do tego etapu montaż szkła nie różni się od klasycznego, czyli od tego zwykle nieudanego.
Nakładamy ramkę. Albo nie. Poczekajcie. Bo chcę wam polecić ten gadżet, a jeśli chcę wam go polecić, to on musi mieć w sobie coś nietuzinkowego. Dlatego utrudnijmy mu zadanie. To, co zrobimy, będzie delikatnie złośliwe.
Przypudrujemy szybkę, by ten rzekomo sprytny gadżet nie miał za łatwo.
To teraz mamy upudrowany telefon. Podobno to urządzenie y, pozwoli nam osiągnąć zamierzony efekt w każdych warunkach i właściwie nie musimy posiadać żadnych zdolności manualnych. Przekonajmy się, czy tak jest faktycznie.
Wystarczy nałożyć obudowę montażową na smartfon i wyciągnąć pierwszą folię. Jej zadaniem jest zebranie z szybki wszystkich paprochów. Teraz, zgodnie z numeracją kroków, trzeba docisnąć nowe szkło do ekranu. Nie trzeba zbytnio się siłować, wystarczą delikatne ruchy opuszkiem palca.
No nie wierzę. Nie wierzę. Powiem wam szczerze, nie wierzę, bo to był mój pierwszy raz. Pierwszy raz, kiedy udało się równo nakleić szybkę. Zawsze wyskakiwały bąble, pęcherze, paprochy, a tu czyściutko. I gdzie jest puder? Nie ma pudru. Przyjmuję zamówienia, można dzwonić.